Po piętnastu latach działalności rozstaję się z firmą i z marką Norman Benett. Pewna moja czytelniczka niedawno w Łomży na moim wykładzie spytała mnie, jak to możliwe, bo to moja szkoła, moja firma, moje dziecko. Otóż yy, któregoś dnia dzieci dorastają, idą swoją drogą, a zatem wszystkim ludziom, którzy będą pracować w marce Norman Benett i pracują nadal, życzę wszystkiego najlepszego. Ja zaś idę swoją własną drogą, zakładam Instytut Kognitywistyki. Cóż to takiego kognitywistyka? E, nauka, która scala różne inne nauki i pyta o sens życia człowieka. O człowieka w różnych jego aspektach. Człowieka, który działa w grupie, w społeczeństwie, e, myśli językiem i używa języka. Człowiek, który przejawia się jako własna osobowość, zarządzająca światem, ludźmi, narzędziami. A zatem człowiek w kulturze, człowiek duchowy pytający o sens życia, człowiek w różnych aspektach. Ale nie koniec na tym, bo kognitywistyka daje nam współczesne narzędzia zarządzania grupą, własnym rozwojem, projektami. Tymi narzędziami są coaching, mentoring, tutoring, terapia. I tym wszystkim, plus jeszcze psychologią transpersonalną, będę zajmował się w nowym Instytucie Kognitywistyki, który rusza już od czerwca. Serdecznie zapraszam do Instytutu Kognitywistyki. Maciej Bennewicz.